Dziś jest wielkim błogosławieństwem móc rozpocząć ten nowy dzień pod matczynym spojrzeniem Matki Bożej. Ta potężna modlitwa została przygotowana specjalnie dla Ciebie, abyś mógł oddać wszystkie swoje potrzeby, marzenia i trudności Matce Boga. Modląc się z wiarą, otworzysz bramy nieba, aby otrzymać ochronę, pokój i obfite błogosławieństwa. Poświęć kilka minut tego poranka, wycisz swoje serce i pozwól, aby Najświętsza Maryja całkowicie przemieniła Twój dzień. Jeśli ta modlitwa poruszy Twoje serce, zostaw polubienie i zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej potężnych modlitw i umacniać swoje życie duchowe. Módlmy się razem. Połóż rękę na sercu i pozwól, aby jej obecność Cię otoczyła. O nasza łaskawa Pani, Najświętsza Matko Jezusa Chrystusa i nasza Matko, przychodzę o tym świcie, aby oddać Tobie cały mój dzień, moje życie i wszystko, czym jestem. Z sercem przepełnionym wdzięcznością zginam kolana przed Twoją matczyną obecnością i wołam o Twoje potężne wstawiennictwo u Twojego umiłowanego Syna. Ty, która jesteś pełna łaski, promieniejąca boskim światłem i ukoronowana chwałą w niebie, przyjmij mnie pod swój święty płaszcz i chroń mnie od wszelkiego zła, wszelkiej pokusy i każdego niebezpieczeństwa, które mogłoby mnie oddalić od drogi świętości. Królowo nieba i ziemi, gwiazdo zaranna, która rozpraszasz ciemności nocy, oświeć moją drogę w tym nowym dniu, który się rozpoczyna. Tak jak słońce wschodzi, przynosząc światu światło i ciepło, tak niech Twoja matczyna obecność oświetla każdy mój krok, każde słowo, które wypowiem i każdą myśl, która pojawi się w moim umyśle. Nie pozwól, o łaskawa Matko, abym choć na chwilę oddalił się od miłości Boga, lecz zachowaj mnie zawsze blisko Najświętszego Serca Jezusa, gdzie znajduję pokój, schronienie i zbawienie. Najczystsza Matko, poczęta bez grzechu, Ty, która jesteś doskonałym wzorem wszelkich cnót, naucz mnie przeżyć ten dzień w świętości, czystości serca i posłuszeństwie wobec Bożej woli. Gdy pojawią się trudności, gdy próby przytłoczą moje ramiona, gdy zniechęcenie będzie chciało opanować moje serce, spraw, abym pamiętał, że nie jestem sam, bo Ty idziesz przy mnie jako matka kochająca i troskliwa. Twoja obecność jest moją pociechą, Twoja opieka moją siłą, a Twoja matczyna miłość moim bezpiecznym schronieniem w burzach życia. O Najświętsza Dziewico, Ty, która zachowywałaś wszystkie sprawy w swoim niepokalanym sercu, zachowaj także moje marzenia, moje plany i moje nadzieje.
Przedstaw Panu każdą z moich potrzeb, każde pragnienie mojej duszy, każdą łzę, którą wylałem w ciszy. Ty znasz głębiny mojego serca lepiej niż ja sam, bo jesteś matką doskonałą i uważną na każdy szczegół życia swoich dzieci. Wstawiaj się za mną u Boga z tą samą matczyną troską, z jaką wstawiałaś się za nowożeńcami w Kanie Galilejskiej, kiedy powiedziałaś do swego syna: nie mają wina. Nasza łaskawa Pani, pośredniczko wszystkich łask, przez Twoje najczystsze ręce spływa z nieba niezliczona ilość błogosławieństw na całą ludzkość. Dziś proszę Cię, abyś pobłogosławiła mój dzień, moją pracę, moje obowiązki, moje relacje i wszystkie czynności, które podejmę. Niech każde zadanie będzie wykonane z miłością, każde spotkanie naznaczone miłosierdziem, każda rozmowa pełna mądrości, a każda decyzja podejmowana w świetle Ducha Świętego. Uczyń mnie narzędziem pokoju, siewcą nadziei i świadkiem Ewangelii wszędzie tam, gdzie się pojawię. Matko Przedziwna, Ty, która jesteś ucieczką grzeszników, pocieszycielką strapionych i pomocą chrześcijan, spójrz z miłosierdziem na wszystkie moje słabości, niedoskonałości i upadki. Wiesz, jak bardzo jestem kruchy, jak łatwo błądzę i jak bardzo potrzebuję Bożej łaski, aby trwać w dobru. Dlatego umacniaj mnie swoim potężnym wstawiennictwem, ochraniaj mnie swoją matczyną opieką i prowadź mnie pewną ręką, jak dziecko, które potrzebuje przewodnictwa swojej matki. Nie pozwól, abym uległ pokusie, ale wybaw mnie od zła i od wszelkich sideł wroga, który próbuje oddalić mnie od Bożej miłości. Najpotężniejsza dziewico, której błagania mają nieskończoną moc przed tronem Najwyższego, wstawiaj się za moją rodziną, za wszystkimi, których kocham i za wszystkimi, którzy będą dziś przy mnie. Pobłogosław mój dom, uświęć moje dzieci, chroń mojego współmałżonka, strzeż moich rodziców i wszystkich moich krewnych. Okryj swoim świętym płaszczem każdą osobę mieszkającą pod moim dachem, każdego przyjaciela idącego u mego boku, każdego współpracownika, z którym dzielę codzienne obowiązki. Niech żadne zło nas nie dotknie, niech żadna choroba nas nie zaskoczy, niech żaden wypadek nas nie spotka, bo wszyscy jesteśmy pod Twoją matczyną opieką. O Matko Miłosierdzia, której współczujące serce nigdy nie zamknęło się na żadną szczera prośbę, wylej dziś na mnie i na wszystkich, których potrzebuję, ocean niebieskich łask. Udziel mi łaski cierpliwości, aby znosić przeciwności, łaski pokory, aby uznać własne ograniczenia, łaski miłości, aby kochać nawet wtedy, gdy jest to trudne, łaski wytrwałości, aby nie poddawać się wobec trudności, łaski wiary, aby ufać nawet wtedy, gdy nie rozumiem Bożych zamiarów, łaski nadziei, aby wierzyć, że nadejdą lepsze dni oraz łaski miłości, aby kochać Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. Pani Zwycięstw, Ty, która miażdżysz głowę piekielnego węża, chroń mnie dziś przed wszystkimi atakami złego, przed jego podstępami, pokusami i zasadzkami. Gdy wróg będzie próbował mnie zmylić negatywnymi myślami, gdy zechce mnie pognębić bolesnymi wspomnieniami z przeszłości, gdy będzie próbował sparaliżować mnie lękami i niepokojami o przyszłość, przypomnij mi, że jestem dzieckiem Boga, chronionym przez Twoje potężne wstawiennictwo i strzeżonym przez świętych aniołów. Oddal ode mnie wszelkiego ducha podziału, niezgody, gniewu, zazdrości, lenistwa, pychy i nieczystości. Niepokalane poczęcie, Ty, która zostałaś zachowana od wszelkiej skazy grzechu od pierwszej chwili swego istnienia, uproś mi łaskę czystego sumienia, czystego serca i świętej duszy. Naucz mnie uciekać od grzechu jak od ognia, unikać okazji do upadku, czuwać nad moimi zmysłami i strzec mojego języka od próżnych, złośliwych lub obraźliwych słów. Niech pod koniec tego dnia będę mógł przedstawić Bogu serce, które starało się we wszystkim Go zadowolić, szukało spełnienia Jego woli w każdej sytuacji i pragnęło przeżyć każdy moment w Jego obecności. Królowo Apostołów, Ty, która byłaś z uczniami w wieczerniku, gdy Duch Święty zstąpił na nich, wylej na mnie dziś dary i owoce Bożego Pocieszyciela. Niech otrzymam dar mądrości, aby rozróżniać dobro od zła, dar rozumu, aby pojmować prawdy wiary, dar rady, aby podejmować słuszne decyzje, dar męstwa, aby stawiać czoła trudnościom, dar wiedzy, aby lepiej poznawać Boga i Jego dzieła, dar pobożności, aby wzrastać w oddaniu, oraz dar bojaźni Bożej, aby unikać wszystkiego, co mogłoby obrazić boski majestat. Niech objawią się we mnie owoce ducha, miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, życzliwość, wierność, łagodność i opanowanie. O Matko dobrego doradztwa, Ty, która prowadziłaś świętego Józefa w chwilach wątpliwości i niepewności, oświeć także mój umysł, abym dziś potrafił podejmować właściwe decyzje, wybierać odpowiednie drogi i rozpoznawać wolę Boga we wszystkich sytuacjach. Gdy stanę na rozdrożu, gdy będę musiał dokonać ważnych wyborów, gdy pojawią się wątpliwości co do drogi, którą mam iść, tchnij w moje serce boskie natchnienie i prowadź mnie ścieżką sprawiedliwości, prawdy i miłości. Nie pozwól, abym dał się zwieść złudnym pozorom, opiniom świata czy kaprysom mojej nieuporządkowanej woli.
Lecz spraw, abym we wszystkim dążył do zgodności z najświętszą wolą Boga. Nasza Pani Zdrowia, Ty, która jesteś zdrowiem chorych i pocieszeniem cierpiących, zachowaj we mnie i w mojej rodzinie zdrowie ciała, umysłu i duszy. Oddal od nas każdą chorobę, każdą słabość i każdą niedyspozycję, która mogłaby przeszkodzić nam w służeniu Bogu i wypełnianiu naszych codziennych obowiązków. Jeśli taka jest wola Boża, abym doświadczył jakiegoś bólu lub cierpienia, udziel mi łaski złączenia moich ofiar z odkupieńczymi cierpieniami Chrystusa na krzyżu, przemieniając każdą trudność w okazję do wzrostu duchowego i wynagrodzenia za moje grzechy oraz za grzechy całego świata. Matko Boskiej Miłości, Ty, której serce płonie doskonałą miłością, rozpal moje serce miłością Boga i miłością bliźniego. Spraw, abym kochał Boga nie tylko słowami, lecz konkretnymi czynami, żyjąc Jego przykazaniami, praktykując uczynki miłosierdzia i szukając we wszystkim Jego chwały. Naucz mnie kochać bliźniego tak, jak Jezus mnie umiłował, miłością, która przebacza siedemdziesiąt razy siedem, która nie chowa urazy, nie szuka własnej korzyści, raduje się prawdą, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa i wszystko wytrzymuje. Spraw, abym dziś był dla kogoś żywym znakiem Bożej miłości, niosąc nadzieję zrozpaczonym, pocieszenie strapionym, radość smutnym i światło tym, którzy kroczą w ciemnościach. Nasza Pani Pracy, Ty, która znałaś trud codziennych obowiązków w Nazarecie, uświęć moją pracę w tym dniu. Niech każda czynność, którą wykonam, będzie dokonana z oddaniem, kompetencją i miłością, jakbym służył samemu Chrystusowi. Pomóż mi wypełniać moje obowiązki zawodowe z uczciwością, odpowiedzialnością i doskonałością, będąc żywym świadectwem wartości chrześcijańskich w miejscu pracy. Daj mi siłę, aby pokonać zmęczenie, cierpliwość w trudnościach, mądrość w rozwiązywaniu problemów i wytrwałość do ukończenia wszystkich powierzonych mi zadań. Niech owoc mojej pracy przyczynia się do dobra wspólnego, do utrzymania mojej rodziny i do budowania bardziej sprawiedliwego i braterskiego społeczeństwa. Królowo pokoju, Ty, która jesteś matką Księcia Pokoju, wylej na cały świat, na mój naród, moje miasto, moją wspólnotę i moją rodzinę ten prawdziwy pokój, który tylko Chrystus może dać. Tam, gdzie jest wojna, ustanów pokój, gdzie jest nienawiść, ustanów miłość, gdzie jest niezgoda, ustanów jedność, gdzie jest niesprawiedliwość, ustanów sprawiedliwość, gdzie jest ucisk, ustanów wolność. Zacznij od mojego własnego serca, uspokajając wszystkie moje niepokoje.
uciszając wszystkie moje lęki i uzdrawiając wszystkie moje rany wewnętrzne. Spraw, abym dziś był narzędziem Twojego pokoju, niosąc pojednanie tam, gdzie jest podział i budując mosty tam, gdzie istnieją mury rozdzielenia. O Maryjo, Matko Kościoła, chroń dzisiaj papieża, biskupów, kapłanów, diakonów, osoby zakonne oraz wszystkich wiernych, którzy tworzą mistyczne ciało Chrystusa. Umocnij wiarę tych, którzy się chwieją, rozpali na nowo nadzieję w tych, którzy są zniechęceni i ożyw miłość w tych, którzy oziębli w miłości Boga. Wzbudź liczne i święte powołania do kapłaństwa i życia konsekrowanego, aby nie zabrakło robotników w winnicy Pana. Otocz szczególną opieką misjonarzy, którzy głoszą Ewangelię aż po krańce ziemi, często w warunkach wielkiego poświęcenia i niebezpieczeństwa. Nasza Pani łask, Ty, z której rąk spływają promienie światła na całą ludzkość, wylej dziś na mnie wszystkie łaski potrzebne do mojego zbawienia i uświęcenia. Uproś mi łaskę prawdziwego nawrócenia, jeśli wciąż żyję w grzechu. Łaskę wytrwałości, jeśli już kroczę drogą świętości. Łaskę doskonałej skruchy, aby opłakiwać moje grzechy szczerymi łzami. Łaskę częstej spowiedzi, aby moja dusza zawsze była czysta. Łaskę gorliwej Komunii Świętej, abym godnie przyjmował ciało i krew Chrystusa, oraz łaskę nieustannej modlitwy, abym pozostał zawsze zjednoczony z Bogiem. Najroztropniejsza dziewico, Ty, która umiałaś milczeć, gdy był czas milczeć i mówić, gdy był czas mówić, naucz mnie roztropności w mówieniu, działaniu i ocenianiu. Strzeż mojego języka od wszelkich próżnych słów, plotek, oszczerstw i kłamstw. Niech moje słowa będą zawsze słowami budującymi, dodającymi otuchy, prawdą wypowiedzianą z miłością. Naucz mnie także roztropności w korzystaniu z mediów społecznościowych i technologii, aby nie marnować cennego czasu na próżności, ani nie pozwolić się skazić treściom, które mogłyby splamić moją duszę lub oddalić mnie od Boga. Najukochańsza Matko, Ty, której uśmiech rozświetla niebo i napełnia serce Boga radością, udziel mi łaski chrześcijańskiej radości, tej głębokiej radości, która wypływa z pewności bycia kochanym przez Boga i powołanym do życia wiecznego. Spraw, abym nie poddawał się przemijającym trudnościom tego życia, lecz zachował w sercu żywą nadzieję przyszłej chwały. Niech moje oblicze odzwierciedla wewnętrzny pokój, który mieszka w mojej duszy, aby ludzie, których dziś spotkam, mogli dostrzec, że zamieszkuje we mnie Duch Święty i by dzięki mnie mogli wielbić Boga.
Matko od spraw niemożliwych, Ty, dla której nic nie jest niemożliwe, gdy chodzi o ratowanie Twoich dzieci, oddaję w Twoje matczyne dłonie wszystkie niemożliwe sytuacje mojego życia, wszystkie problemy, które zdają się nie mieć rozwiązania, wszystkie trudności przekraczające moje siły. Całkowicie ufam Twojej wstawienniczej mocy i wiem, że jeśli taka jest wola Boża, możesz przemienić niemożliwe w możliwe, otworzyć drzwi na zawsze zamknięte i sprawić, że żywa woda popłynie ze skał najbardziej jałowych. Oddaję Ci szczególnie tę intencję, którą noszę najgłębiej w sercu, którą znasz tylko Ty i Bóg, a której spełnienia tak bardzo pragnę. W niebo wzięta z ciałem i duszą, Ty, która już cieszysz się chwałą wieczną i kontemplujesz oblicze Trójcy Przenajświętszej, nie zapominaj o nas, którzy wciąż pielgrzymujemy w tej dolinie łez. Z wysokości nieba czuwaj nad każdym ze swoich dzieci, zwłaszcza nad najbardziej potrzebującymi, opuszczonymi i grzesznymi. Pamiętaj o tych, którzy nie mają nikogo, kto by się za nich modlił, o tych, którzy żyją daleko od Boga, o tych, którzy są bliscy utraty duszy na całą wieczność. Wstawiaj się szczególnie za duszami w czyśćcu, aby zostały jak najszybciej uwolnione od swoich kar i dopuszczone do wiecznej szczęśliwości. Królowo ukoronowana dwunastoma gwiazdami, Ty, która królujesz jako Pani całego wszechświata, króluj także w moim sercu i w moim życiu. Zajmij tron mojego serca, usuń z niego wszystko, co nie pochodzi od Boga, oczyść wszystkie moje nieuporządkowane uczucia i uporządkuj moją miłość zgodnie z wolą Bożą. Spraw, aby Jezus był absolutnym centrum mojego istnienia, słońcem, wokół którego krąży całe moje życie, sensem wszystkich moich myśli, słów i czynów. Niech będę mógł powiedzieć wraz ze świętym Pawłem, już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. O łaskawa Maryjo, Ty, która jesteś najprostszą, najkrótszą i najpewniejszą drogą do Jezusa, prowadź mnie za rękę w tym dniu i we wszystkich dniach mojego życia, aż dojdę do Ojczyzny Niebieskiej i będę mógł oglądać Cię twarzą w twarz wraz z Twoim Synem Jezusem i całym dworem niebieskim. Chroń mnie w godzinie mojej śmierci, aby nie umarł bez sakramentów Kościoła, ani bez doskonałego aktu skruchy. Bądź przy mnie w tej najważniejszej chwili, oddal ode mnie złego ducha, oczyść moją duszę i przedstaw ją nieskalaną przed Bożym Sądem. Dziś, o łaskawa Matko, odnawiam moje całkowite oddanie Tobie. Oddaję Ci moje ciało, moją duszę, moje życie wewnętrzne i zewnętrzne, moją przeszłość ze wszystkimi jej grzechami i błędami, moją teraźniejszość ze wszystkimi jej łaskami i obowiązkami, moją przyszłość z wszystkimi jej niepewnościami i nadziejami.
Wszystko, czym jestem i co posiadam, jest Twoje i przez Ciebie pragnę należeć całkowicie do Jezusa. Posługuj się mną jako narzędziem w Twoich rękach, aby wypełniać Boże zamiary, prowadzić duszę do Boga i budować Królestwo Chrystusa na ziemi. Tą modlitwą poranną, o najłaskawsza Pani, oddaję się Twojej opiece i powierzam Ci cały dzień, który się rozpoczyna. Towarzysz mi od chwili przebudzenia aż do momentu, gdy ponownie położę się spać. Strzeż moich kroków, gdy wychodzę z domu. Chroń mnie na ulicach i drogach. Zachowaj mnie od wszelkiego wypadku, zła i niebezpieczeństwa. Pobłogosław każdą osobę, którą dziś spotkam, każde słowo, które wypowiem, każdy czyn, który podejmę. Niech wszystko, co dziś uczynię, będzie na większą chwałę Boga i dla dobra dusz. Niepokalana Dziewico, przyjmij tę prostą, lecz gorącą modlitwę, którą z całego serca do Ciebie zanoszę. Wybacz ubóstwo moich słów i niedoskonałość moich uczuć, bo Ty wiesz, że jestem jedynie dzieckiem, które się jąka przed swoją matką, lecz całkowicie ufa Twojej macierzyńskiej miłości. Nie patrz na moje zasługi, których nie mam żadnych, lecz spojrzyj na nieskończone zasługi Twojego Syna Jezusa Chrystusa, na Twoją własną, niezmierzoną dobroć. Niech tak się stanie, łaskawa Matko. Niech ten dzień będzie przeżyty pod Twoim matczynym spojrzeniem, pod Twoją potężną ochroną, pod Twoim skutecznym wstawiennictwem. Idź ze mną wszędzie, dokądkolwiek pójdę, mów przeze mnie, gdy będę mówić. Działaj przeze mnie, gdy będę działać. Niech Maryja będzie powietrzem, którym oddycham, światłem, które mnie prowadzi, siłą, która mnie podtrzymuje, miłością, która mnie przemienia. A na końcu tego dnia niech nasza wspólna chwała będzie dana Trójcy Przenajświętszej, Ojcu, który nas stworzył, Synowi, który nas odkupił i Duchowi Świętemu, który nas uświęca. Amen.